Znowu ja. Dzisiaj będziemy grać w World of Tanks z moim przyjacielem. Jeśli chcecie, to możecie dołączyć do mnie. Ja się nazywam Adam Podłoga Filipek. Możecie mnie zaprosić do znajomych. Ja jestem w Rosji. A dzisiaj będziemy grać z moim kolegą. Przywitaj się.
Siema.
Dobra, to ja nie przedłużam i gramy. Jak chcecie, to zostawcie łapkę w górę, ale jak nie chcecie i wam się nie spodoba film, to zostawcie łapkę w dół. I piszcie w komentarzach, bo ostatnio widziałem, że pod filmem z Brawl Starsa w ogóle nie było żadnych komentarzy.
A najdziwniejsze jest to, że grasz w teamie rosyjskim, a jeździsz czołgiem japońskim.
No, w sumie tak, no ale to jest World of Tanks.
Ja mam koreański.
Oczywiście gram na tablecie.
Ja mam telefonie.
Ale mój kolega chyba się nie zna na tej grze, bo powiedział, że gra koreańskim czołgiem, a gra hiszpańskim czołgiem.
Ryj.
No właśnie, i będę musiał... Dobra, nie wiem. Przepraszam za jego słownictwo. Oczywiście tutaj będę mówił bardzo mało, bo ja chcę się skupić. Także
Do widzenia. Da.
nie zwracajcie uwagi na niego, bo on jest chory psychicznie, więc...
O ty. Bo budowa mi się zepsuła.
Nie wiem, wiecie, ja mu mówiłem, żeby się przynajmniej spróbował zachowywać jakoś dobrze na tym filmiku, no ale wiecie, to jest taki chłopak, który rozwyżony jest.
Zepsuł mi się telefon.
Zepsuł mu się telefon. Widzicie, jaka wymówka? No, to jest taki
Nie.
niegrzeczny chłopak.
No a jaki ma być? Grzeczny?
Oczywiście ten filmik nie będzie na poziomie, bo ja dopiero zaczynam nagrywać. Nie umiem sobie dobrać kolegów. Nie umiem sobie dobrać kolegów do grania, no i tyle. No ale zrozumcie, że ja po prostu zaczynam dopiero grać, zaczynam dopiero nagrywać i nie będą to takie dobre filmiki, ale jeśli chcecie, to piszcie, jakie chcecie, żebym nagrał gry.
Ja się nie liczę,
Jeśli chcecie, żebym nagrał jakąś grę, to piszcie, ja ściągam i nagrywam.
Może.
No, mój kolega, widzicie, pisze, pisze, pisze i nic nie pisze, no.
Bo umarłem.
Ale przepraszam, co z tego, że umarłeś? No i widzicie, jest takie granie, ale oczywiście mamy dużo czołgów, więc można sobie wyjść i zacząć grać od początku.
No to, że ty też umarłeś. Co?
No dobrze. Ten filmik będzie jakoś 5-minutowy, dwie gierki sobie zagramy i tyle, bo będę musiał pograć z moim kolegą, jaki jeszcze jest taki, że w ogóle nie można z nim grać, bo mówi brzydkie słowa.
Fajnie.
Nie mówię, że ja nie mówię, no ale na pewno nie na filmiku.
Powiedziałem tylko jedno.
I widzicie, teraz on się będzie kłócić.
A ty się nie kłócisz.
On się teraz będzie po prostu kłócić. Ale zagramy sobie teraz piątką, bo mój kolega ma mniej czołgów niż ja, dopiero zaczął grać. Jego lepiej nie zapraszajcie do znajomych, bo on gra dopiero kilka dni i raczej z wami nie będzie grać.
Nawet nie wiecie, jak się nazywam.
Chciałbym ci przypomnieć, że jak jesteśmy w Plutonie, to jest wszystko widać.
Co?
Więc lepiej go nie zapraszajcie, bo on dopiero zaczął grać, a jeśli chcecie i dotrzymać mu towarzystwo, to możecie, ale on dopiero gra 4 dni.
Słyszę.
No i jest bardzo dobry w tą grę, jak dla mnie jest bardzo dobry, bo zrobił bardzo dużo tutaj, ale no jeszcze lepiej jeszcze go nie zapraszajcie, bo on lubi tutaj być, lubi się denerwować, mój przyjaciel, i no może po was jechać i przeklinać po was, więc
Źle powiedziałeś, bo ja uwielbiam się denerwować.
no widzicie, sam wam potwierdził.
Z góry go biorę. No. Aha.
I jeszcze chciałbym was o coś poprosić. Jakbyście mieli ochotę, to byście napisali mi może w komentarzach, jak rozpocząć transmisję na żywo, bo jak ja chciałem ostatnio rozpocząć transmisję na żywo, to mi się wyświetliło, że potrzebuję 1000 subskrypcji, ale ja wiem, że można szybciej rozpocząć. Ale napiszcie mi, jaki program trzeba użyć, żeby móc nagrywać transmisję na żywo.
Super.
Naprawdę bym chciał. Ale no niestety nie umiem. A jeśli chcecie jeszcze Brawl Starsa, to piszcie, ja z chęcią zrobię. Może bez mojego kolegi, bo mojego kolego nie namówię, żeby ze mną zagrał w tą grę.
No bo jest koszmarny.
No ja też w sumie ostatnio tyle, tak grałem, się tyle denerwowałem, że
Rozwalił Tablet.
No, to jest prawda i dlatego odinstalowałem tą grę. Ale
Albo mi zabrał.
dla was się mogę poświęcić i zainstalować go od nowa. No, więc piszcie.
Adam, zadam ci takie pytanie, jak skończymy, nie?
Dobrze. Mi się wydaje, że to już będzie o wiele, wiele lepszy filmik niż był z Brawl Starsa, bo jak Brawl Stars był wieczorem, ja byłem taki roztrzęsiony, bo nie wiedziałem, co ja robię w ogóle, się wstydziłem, a teraz jest popołudnie, już się nie wstydzę.
Brawl Starsa. Luzik arbuzik normalnie.
No, nie wstydzę się. No i po prostu mi się wydaje, że mój głos jest o wiele, wiele lepszy.
Adam to jest ziom i raz, jak go nie zasubskrybujecie, to was znajdę i zasubskrybuję go z waszych telefonów, tabletów.
Nie, ja nie żebram o łapkę, nie o subskrypcję, więc nie słuchajcie go, nie musicie mnie subskrybować, ja was do niczego nie zmuszam.
A kto powiedział, że ty?
Ja powiedziałem, jeśli chcecie, subskrybujcie. Jeśli nie, to nie. Ja was nie zmuszam, ale możecie to zrobić. Ale powiem wam, że piszcie w tych komentarzach, bo ostatnio ja też mówiłem, żebyście pisali w komentarzach, bo chciałem sprzedać konto, ale nikt do mnie nie napisał, w ogóle nikt.
Adam?
I ja nie wiem, czy wy mnie w ogóle oglądacie, bo chciałbym, żeby ktokolwiek do mnie napisał jakikolwiek komentarz.
Adam. Nawet elo, nie?
No, nawet Ela. Ja jestem szczęśliwy.
Adam! Adam, mam ten pytanie, można w trzy osoby grać? Razem?
Właśnie, nie da się w World of Tanks grać w trzy osoby, Pluton jest tylko na dwie osoby.
Nie, szkoda.
A bo jakby się dało, to bym zrobił transmisję na żywo i byśmy sobie pograli z widzami, ale możemy pograć z widzami, jeśli będziecie chcieli, na transmisji na żywo. To piszcie w komentarzach. A szkoda, że właśnie się gra kilka osób, bo byśmy grali w siedmiu, nawet w 7 osób, bo jest 7 osób.
W cztery osoby, bo mamy dużo kolegów, co grają w tą grę, nie?
No, albo byśmy po prostu stworzyli tego,
Nowy klan.
nie, grę dla znajomych i byśmy mogli po prostu pograć razem 7 na 7, a ja już mówiłem, że to będą dwie rundy, więcej nie gramy, więc to już jest koniec.
Grasz?
Dziękuję wam za oglądanie. No, trzymajcie się i pa pa. Piszcie w komentarzach, proszę was. Dzięki, pa!